Widzowie, piątek przedpołudnie, nie niedziela i jedziemy na giełdę samochodową, tak jak wam obiecałem ostatnio w tym właśnie filmie, który się wam wyświetla. A wszystko po to, żeby zobaczyć te dwa hangary i te antyki starocie, które właśnie tam są, a wiemy, że są ładne. No to co? Zaczynamy. Jeśli film będzie się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz taktyczny. Tu pusto.
Nie jeździ ani koło cmentarzy, ani koło kościołów. No tak, są karty. A ile za prywatny? Prywatny nie. Tak?
Sprawdzamy.
Aha, zapieprzyć chyba, nie?
Tak, na
No dobra rzecz. No mam taki sam podobny średnik też.
Powiem takie szybkie pytanie, czy ma wskazanie Powerbanka Krugermansa? Bo tak, czy to jest cena? Okej, dobra.
Ta zabytkowa karta w jakiej cenie?
Dyszkę.
Nie wiem, proszę pana, bo ja sobie chciałam z tym pójść i powymieniać te funty. Bo funta ma pan kopię. To są głównie nowe funty.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Więc na razie się nad tym nie pochylałam. A sztućków pan nie chce? Srebrzanki ładne. A to pan nie chce, pan ma małe do tego gościa. Bo to są... Nie mogłam znaleźć. Mama tak.
W jakiej cenie to żelazko?
Trzy dyszki.
Dobry.
Już, już. Fajnie zrobię.
Ale ten jest.
Tak.
Ten też piękny.
Tak.
Bardzo ładny. Ja do tej kolekcji
No.
Za tą kwotę można w sztukę inwestować. Dobra, ile tam
Dzieci. Pieniędzy już dawno nie ma. Nasi to już pytają, co tych pieniędzy ich stóp. Cholera.
Street Fotografii Kraków Podgórze. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ikonka wyświetla się u góry i wracamy do filmu.
Już koniec. Niestety nie pokazałem wam wszystkiego, a to dlatego, że sprzedawcy nie życzyli sobie, żeby nagrywać ich asortyment. Trochę dziwna sytuacja, słuchajcie, bo przecież to jest rzecz martwa. Pokazałem wam dwa hangary, w którym w środku macie całkiem fajne rzeczy. No i słuchajcie, możecie tu przyjść w piątek sobie przed południem, jeśli macie wolne, albo na przykład w sobotę. Tu już będzie więcej ludzi. A więc piątek i sobota to macie takie retro graty. Oprócz tych dwóch hangarów są jeszcze różne stoiska właśnie z kartonami, gdzie macie różne różności i możecie sobie coś wygrzebać. Najczęściej są to jakieś kubki, szklanki. Jest jeszcze jakaś drobna elektronika. No więc fajnie. Udało mi się kupić taka kaseta. Słuchajcie, jakieś przeboje akordeonowe. Zobaczymy. Takie ATI za 8 zł. Dzisiaj się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało, jeśli nie, no to łapa w dół i komentarz dla zasięgu. Dzięki wam za oglądanie i do usłyszenia. Hej!